Niezależne księstwa jaworskie, świdnickie i właśnie ziębickie. I oto poseł negocjował poddanie zamku. Książę odpowiedział, że absolutnie nie ma takiej możliwości. Był to wojowniczy pan i dumny. Nie bał się potęgi Królestwa Czeskiego reprezentowanej przez następcę tronu, margrabiego Moraw.
Będą podpalali, bo
Po odrzuceniu propozycji poddania się Czesi podchodzą pod gród. Pewni zwycięstwa, kwiat rycerstwa czeskiego i morawskiego podchodzi pod gród, pod bramę i próbuje ją wyważyć. Obrońcy nie dają za wygraną.
Bo i tak biją, żeby tego nie rozbić.
Czesi i Morawianie zaskoczeni oporem, jakim dało im rycerstwo ziębickie, wycofują się, ale nie odchodzą od grodu. Chodzi tylko o przegrupowanie. Margrabia Karol podjeżdża pod mury. Rycerski to był pan, ale i on nie dał rady. Czesi przegrupowują siły, przygotowują się do kolejnego szturmu, bo też łatwo sprawy nie oddadzą. Machiny łucznicze starego i nowego typu przygotowane. Strzelił trebusz, strzeliły bombardy. Na obrońcach nie zrobiło to większego wrażenia. Mury wytrzymały, brama również. Czechom i Morawianom nie pozostało nic innego, jak dalej szturmować.
Masz nagrany?
Oho, teraz będzie.
Ostrzeliwują się także obrońcy. Wymiana ognia.
Nie potrafię go naciągnąć.
Kamienne kule nie zdziałały nic. Zarówno obrońcy, jak i atakujący nie ponieśli większych strat. Ale oto książę Bolko prowadzi wycieczkę. Postanowił nie bronić się w murach, ale wyjść naprzeciw Morawian i Czechów. I co z tego wyniknie, bo plan to śmiały.
Teraz jest to bardziej.
Gdzie zwycięstwo?
Doceń to, że stoisz Pierwszym rzędzie. Docent to, że stoisz w pierwszym rzędzie.
I zwarły się szeregi wrogich armii. Obrońcy w desperacji, Czesi, Morawianie pewni zwycięstwa. Rusza sam margrabia, zaniepokojony rozwijającą się sytuacją.
Fajna jest inscenizacja.
Oto i rycerstwo ziębickie zdobyło przewagę. Czesi, Morawianie cofają się, próbują jeszcze ratować sytuację. Może się okazać, że łatwa z pozoru wyprawa wojenna może skończyć się klęską. Panika wkradła się w szeregi wroga, jeszcze niektórzy walczą.
Zrób krok. Zrób krok w lewo. Byłem teraz wystrzał z armat? Tak? Coś się wydaje.
Obie armie wycofały się na swoje pozycje. Poseł Karola zdaje mu relację z bitwy. Zmierza w stronę zwycięskich oddziałów Bolka Ziębickiego. Minę ma nietęgą. Ostatnie wystrzały, które mają zmusić do poddania się załogę Ząbkowickiego Grodu. I oto na kolanach poseł margrabiego. Okazuje się, że margrabia stwierdził, że dalsza walka nie ma sensu. Nie zdobędzie jednak Grodu Ziębickiego i zaproponował Bolkowi negocjacje. Zaprosił go do swojego obozu i średniowiecznym zwyczajem będą omawiać najważniejsze kwestie przy suto zastawionym stole. Oznacza to zwycięstwo Bolka. Zobaczymy, co książę wynegocjuje z pokonanym Karolem. A nie będą to mimo zwycięstwa łatwe negocjacje. Za margrabią Karolem stoi cała potęga Wielkiego Królestwa Czech.
Rycerstwo ziębickie w pełnej gotowości. Wrogom nie można ufać. A książę z margrabią dyskutują, omawiają warunki zaprzestania walk. W końcu ustalili, że margrabia wycofa swoje oddziały, Czesi i Morawianie powrócą za granicę swojego królestwa. Pojednali się średniowiecznym zwyczajem, ale proszę nie wierzyć w to pojednanie. Niedługo sprawa będzie miała dalszy ciąg, ale na razie górą jest Bolko Ziębicki. Margrabia zobowiązał się do wycofania się bez żadnych warunków. Bolko jest na tyle szlachetny, że wszystkich pojmanych do tej pory jeńców czeskich, morawskich obiecał oddać małżonkom, siostrom i matkom, które na nich czekają. Z jednej strony to gest szlachetny, rycerski, godny podziwu, który był dostrzeżony w ówczesnej Europie. Z drugiej strony także i wyrachowanie polityczne. Wiedział, że z królem nie ma co zadzierać i będzie to dobrze widziane. Ciżba obozowa władcy Moraw już zwija obóz. Mimo wszystko, jako że kultura rycerska kwitła w tym czasie w Europie, szczególnie w Królestwie Czech, rycerze po obu stronach doszli do porozumienia i zaczęli wyzywać się na rycerskie pojedynki, aby w indywidualnej walce okazać się, kto jest lepszy. Wyszedł rycerz Ziębicki i zawezwał jednego z rycerzy czeskich. Inni także idą w jego ślady. Nie jest to już regularna bitwa, ale seria rycerskich pojedynków. Obaj władcy przyglądają się poczynaniom swoich rycerzy, licząc na to, że w rycerskich indywidualnych pojedynkach ich wasale pokażą swoją wyższość. Za tym nie szła tylko sława rycerska i poważanie, ale i także konkretne łupy. Rycerz, który został pokonany, musiał wykupić się z niewoli.
Na placu boju zostało już kilku najambitniejszych rycerzy, którzy nie chcą dać za wygraną. W końcu rycerskim obyczajem zakończyli starcia. Walka się zakończyła. Po zwycięskiej bitwie Bolko Ziębicki, wdzięczny rycerstwu, a także mieszczanom ząbkowickim, wydał wielki przywilej potwierdzający wszelkie prawa i przywileje mieszczan ząbkowickich. Te, które nadali jego przodkowie, począwszy od książąt wrocławskich, aż po jego ojca i niego samego. Dzięki temu mieszczanie ząbkowiccy nadal cieszyć się mogli swobodą i przywilejami, które do tej pory posiadali. Po zakończonej walce, gdy rycerstwo czeskie i morawskie zbierało się już, aby wyruszyć w drogę powrotną do swych dworów i zamków, rycerze ziębiccy, żądni dalszej walki, napełnieni tutaj chwałą zwycięstwa, postanowili stoczyć walki między sobą. Dla chwały swojej, a także dla państwa. Zwyczajowe wyzywania na pojedynki. Przed chwilą tak walczyli z rycerzami czeskimi, nie przeszkadza to im, aby walczyć tak między sobą.
Zobaczę się.
Dziękujemy i co? Zapraszamy na kolejną bitwę za rok.
Bardzo dziękujemy bractwom rycerskim. Gorące brawa! Kochani, nie żałujmy rączek, bo wytrzymać dzisiaj w takiej aurze to naprawdę było coś, to był wyczyn.